Zaczynamy od półprzezroczystych etui z serii Essential Armor. Uwagę od razu zwraca to, jak wiele jest różnych kolorów tego modelu etui. Zwróćmy jeszcze uwagę na opakowanie. Wszystkie etui od Urban Armor Gear są pakowane do takich charakterystycznych pudełek, z których z łatwością wyjmiecie swoje etui, po prostu rozsuwając pudełko od spodu. Po założeniu pokrowca na telefon dostrzec można, że krawędzie etui wykraczają ponad płaszczyznę ekranu, co dodatkowo zabezpiecza wyświetlacz. No i podobną sytuację mamy przy wyspie obiektywów. Mamy odpowiednio wyprofilowane wycięcia na wszystkie porty oraz rzecz jasna na S Pen. Do sprawności działania przycisków też nie ma się co przyczepić. Etui jest bardzo giętkie dzięki temu, że zostało ono wykonane w całości z TPU. Jest tu także rzecz jasna obręcz magnetyczna. Mamy tu także wzmocnione rogi pełniące funkcję amortyzatorów. Tutaj jeszcze drobna uwaga, etui polecam zakładać od spodu, od miejsca, w którym zaczyna się wyjście rysika. To na pewno ułatwi sprawę. Niestety boki etui są całkowicie gładkie. Ja osobiście preferuję takie case'y, które posiadają dodatkowe elementy poprawiające chwyt. Niemniej jednak etui jest przyjemne w dotyku, całkiem ładne i myślę, że sprawdzi się znakomicie w chronieniu waszego Samsunga. Zatem śmiało polecam Essential Armor i przechodzimy dalej. UAG Metropolis to połączenie elastyczności, ochrony i ciekawego designu. Wewnątrz zastosowano heksagonalne struktury, które skutecznie rozpraszają siłę uderzeń, zwiększając ochronę telefonu. Etui jest bardzo giętkie, co ułatwia zakładanie i zdejmowanie, a jednocześnie zachowuje wysoką odporność na upadki i uderzenia. Tylny panel pokryty jest skórą wegańską i nie tylko nadaje etui elegancki wygląd, ale też zapewnia pewny chwyt.
Wygląd tego konkretnego etui przypomina mi kamuflaże na broń z gier takich jak Call of Duty czy Counter-Strike. Dajcie znać w komentarzach, czy się z tym zgadzacie. Dzięki temu case ma taki surowy, wojskowy wygląd. Etui spełnia wojskowe normy odporności, ma podniesione krawędzie zabezpieczające ekran i aparat, a także obsługuje MagSafe oraz ładowanie bezprzewodowe. Design drugiego modelu etui Metropolis robi jeszcze większe wrażenie niż poprzednika. Mamy tutaj nieregularny, delikatnie wypukły wzór, trochę jakby to etui projektował sam Jackson Pollock. Napiszcie w komentarzach, czy Wam się podoba, mnie akurat mocno to do siebie przekonuje. Pathfinder to ultralekkie, wyjątkowo wytrzymałe etui, które zapewnia solidną ochronę przed upadkami i uderzeniami. Dostępne są trzy wersje, dwie przezroczyste, no takie półprzezroczyste oraz jedna w intensywnym, żółtym albo pomarańczowym kolorze. Naprawdę trudno jest to określić, ale po prostu prezentuje się to etui świeżo i sprawdzi się idealnie jako case na wiosnę. Konstrukcja łączy sztywną ramę z elastycznymi elementami absorbującymi wstrząsy, a heksagonalne wzory wewnątrz pomagają rozprowadzać energię uderzenia. Charakterystyczne, prostokątne wypukłości na bokach poprawiają chwyt, dzięki czemu telefon leży pewniej w dłoni.
Te dwie półprzezroczyste wersje, które teraz widzicie na ekranie, posiadają te same cechy co poprzednik, ale mamy tutaj spore różnice w designie. W pełni przezroczysty jest jedynie fragment plecków, pozostała część jest pokryta wzorem, który przypomina takie małe, równomiernie rozmieszczone po powierzchni case'a kuleczki. Pathfinder to jeden z najpopularniejszych modeli w katalogu UAGA i myślę, że jeśli podoba Wam się wygląd tego case'a, to możecie bez obaw po niego sięgnąć. No i pora na najbardziej dopieszczony model w całym katalogu firmy. Monarch Pro w wersji Kevlar. Jest to jedno z najbardziej pancernych etui na rynku, łączące nietuzinkową wytrzymałość z nowoczesnym designem. Jego pięciowarstwowa konstrukcja wykorzystuje materiały najwyższej jakości, w tym prawdziwe włókno aramidowe, co zapewnia doskonałą odporność na uderzenia i zarysowania. Ramka z wytrzymałego tworzywa oraz metalowe akcenty dodatkowo wzmacniają całą konstrukcję. Wnętrze etui posiada heksagonalne wzory, które pomagają rozprowadzać energię uderzenia, minimalizując ryzyko uszkodzenia telefonu. Podniesione krawędzie skutecznie chronią ekran i aparat, a całość spełnia rygorystyczne wojskowe normy odporności. Etui wspiera oczywiście ładowanie bezprzewodowe i posiada wbudowane mocowanie MagSafe, co czyni je funkcjonalnym i wszechstronnym wyborem dla wymagających użytkowników. Na bokach również zastosowano heksagonalne wypukłości, które poprawiają chwyt i zapewniają większą pewność trzymania urządzenia.
Jest to najdroższe, ale i zarazem, według mnie, najlepsze etui w całym katalogu marki. Plasma to etui łączące wysoką ochronę z nowoczesnym designem. Dostępne są dwie wersje, jedna półprzezroczysta, druga całkowicie przezroczysta, dzięki czemu można wybrać wariant najlepiej dopasowany do własnych preferencji. W tym momencie można zauważyć, że miałem delikatne problemy z pełnym nałożeniem tego etui. Jedni uznają to za delikatną wadę, ja akurat uznaję to za zaletę, ponieważ lepiej, żeby etui było dobrze dopasowane do telefonu, dzięki temu nie będą zbierały się w tych szczelinach pomiędzy case'em a telefonem jakieś zabrudzenia. Solidna, wzmocniona konstrukcja spełnia wojskowe normy odporności na upadki, a podniesione krawędzie wokół ekranu i wyspy aparatów skutecznie chronią wyświetlacz oraz obiektywy przed uszkodzeniami. Najciekawszym elementem tego modelu jest wbudowana obręcz magnetyczna kompatybilna z MagSafe, która nie tylko wspiera szybkie ładowanie i akcesoria magnetyczne, ale także pełni funkcję podstawki, umożliwiając wygodne ustawienie telefonu w pionie lub poziomie. Boki etui są całkowicie gładkie, co nadaje mu elegancki i minimalistyczny wygląd, chociaż ja osobiście wolałbym zobaczyć tam jakieś elementy poprawiające chwyt. Uwagę zwracają też potężne nakładki na przyciski.
Plasma to świetny wybór dla osób, które szukają niezawodnej ochrony, funkcjonalności i nowoczesnego designu w jednym etui. Teraz wracamy do modelu Monarch Pro, ale nieco różniącego się od poprzednika. Tutaj zamiast kevlaru mamy do czynienia ze skórą wegańską. Monarch Pro to idealny wybór dla osób, które chcą maksymalnej ochrony bez kompromisów w kwestii stylu i funkcjonalności, chociaż ja osobiście wyżej stawiam tę wersję z kevlarem. Konstrukcja, tak jak i w przypadku poprzednika, opiera się na pięciowarstwowej budowie spełniającej wojskowe normy odporności na upadki. Mamy tu podniesione krawędzie wokół ekranu i aparatów, które skutecznie ochronią urządzenie przed zarysowaniami. Etui jest oczywiście w pełni kompatybilny z MagSafe dzięki wbudowanemu pierścieniowi magnetycznemu, co pozwala na szybkie ładowanie i korzystanie z magnetycznych akcesoriów. Etui Civilian stworzone jest z myślą o tych, którzy szukają skutecznej ochrony w minimalistycznym stylu. Wyróżnia się lekką, ale wytrzymałą konstrukcją, a jego kluczowym elementem jest technologia amortyzacji HyperCush. Pochłania ona energię uderzeń i minimalizuje ryzyko uszkodzeń telefonu. Obudowa ma gładkie, matowe wykończenie, które nie tylko świetnie wygląda, ale też nie zbiera odcisków palców. Podniesione krawędzie wokół ekranu i aparatów skutecznie zabezpieczają je przed zarysowaniami. Przyciski pozostają responsywne, a precyzyjne wycięcia zapewniają łatwy dostęp do portów i głośników. Etui jest kompatybilne z bezprzewodowym ładowaniem i MagSafe dzięki wbudowanemu pierścieniowi magnetycznemu. Plyo to przezroczyste etui, które łączy minimalistyczny design z solidną ochroną. Tył obudowy jest sztywny i wytrzymały, co skutecznie zabezpiecza telefon przed uderzeniami, natomiast elastyczne boki absorbują wstrząsy i ułatwiają zakładanie etui. Etui spełnia wojskowe standardy odporności na upadki, a podniesione krawędzie wokół ekranu i aparatów dodatkowo chronią urządzenie przed zarysowaniami. Na bokach co prawda nie znajdziemy żadnych elementów poprawiających chwyt, ale sama powierzchnia etui jest antypoślizgowa, więc etui dobrze i pewnie leży w dłoni. No i od razu przechodzimy do nieco bardziej ekstrawaganckiej wersji etui Plyo, czyli etui z serii Plyo Pro.
W kwestii spraw technicznych te etui niemalże niczym nie różnią się od podstawowej wersji Plyo. To, co rzuca się jednak w oczy, to obecność obręczy magnetycznej, no i oczywiście mamy tutaj półprzezroczyste plecki, które po całej powierzchni rozdzielają dwa różne kolory o delikatnym stopniu nasycenia.